Straciłem klienta. Część druga. Wnioski. Parę dni minęło. Pochyliłem się nad tematem, który niestety może nie wszyscy wiedzą, tak? Miałem niestety duży problem w firmie. Jednego klienta, który zlecił mi wykonanie prób, po prostu odstawiłem na boczny tor, tak? Większość klientów działa w ten sposób, że przyjeżdżają, już jeszcze nie dowiozą pro- produkcji do nas, a już dzwonią, kiedy będzie odbiór i kiedy można odebrać. Także w ogóle w takim systemie działają polskie firmy, tak? Wszystko jest na łopucapu, wszystko jest od ręki, na raz i na już, na już, na już. No i to stwarza duży problem, tak? W momencie, kiedy właśnie mam klienta, który zachowuje się normalnie, który działa normalnie, który ma czas na próby, który ma czas na wykonanie projektów, który ma czas na omówienie tych projektów, który ma czas na produkcję. Kiedy przywozi mi produkcję, pyta się, na kiedy będzie odbiór, ja mu ten termin mówię i z reguły, nieraz się zdarza, że chce troszkę wcześniej, ale z reguły się zdarza, że okej i tego dnia odbiera. No i to jest zasada działania taka, jaka we wszystkich firmach powinna działać w dzisiejszych czasach. No niestety nie. No i ja niestety to zbagatelizowałem. Dostałem od niego próbę, którą miałem wykonać. Minął tydzień, minął drugi, minął trzeci tydzień. Ja tej próby nie wykonałem. Mało tego, on się też nie przypominał. I ja to gdzieś tam odstawiłem. I w momencie, kiedy już trzeba było tą próbę szybko wykonać, ja zobaczyłem, że niestety, ale technikami, którymi my wykonujemy, próba ta wyjdzie źle i niedobrze. No i generalnie klient powiedział, żeby mu wszystko przywieźć, no i podziękował za współpracę. No i cóż, większość z nas, tak samo ja parę lat temu, po prostu strzeliłbym focha. Stwierdził, dobra, jeden klient, znajdzie się kolejny, spoko. No ale w dzisiejszych czasach uważam, że nie wolno tak postępować. I mało tego, nie po to działamy w biznesie, nie po to się uczymy, rozwijamy i szukamy nowych sposobów na lepszą współpracę, żeby, no żeby tak po prostu łatwo stracić klienta. Dlatego ja zatrzymałem się, zrobiło mi się strasznie przykro i głupio, ponieważ właśnie ten cały wir pracy, ten pęd, ten sz-, yy, pęd za, za kasą, yy, ta cała nerwówka w produkcji, cała nerwówka w usługówce, yy, no nie powinno tak wyglądać. I w momencie, kiedy mam klienta, który działa tak, jak każdy powinien działać, naprawdę, który naprawdę działa zgodnie z jakimiś tam normami, zgodnie z, ze zdrowym rozsądkiem, to ja go po prostu olewam. Tak więc powiedziałem mu to szczerze, po prostu szczerze powiedziałem, jak to wygląda, że oczywiście przyznałem się do błędu, że to całkowicie wina leży po mojej stronie i nie powinienem tak postąpić. No i cóż, Zdziwiłem się, ponieważ yy, usłyszałem, że bardzo mu się miło zrobiło za te słowa, które powiedziałem, że przyznałem się do winy i w ogóle, że doceniam ich sposób pracy i że jeżeli, jeżeli chcę, to mogę tą próbę dalej wykonać, a jeżeli nie wyjdzie, to na pewno będą inne tematy, z którymi dalej będziemy działać. Także jestem mega zadowolony i słuchajcie, no nie doceniamy tego tak naprawdę, co mamy, a żyjemy w jakimś pędzie dziwnym i nic z tym też nie robimy. Dlatego ja na przyszłość swoją firmę zamierzam też usprawnić na tyle, żeby nawet ta nerwówka, która wypływa tu z klientów, którzy przywożą szybko robotę i szybko chcą, żeby to u mnie w miarę usystematyzować, uspokoić i my, żebyśmy w firmie nie działali na już, na już, szybko, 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 wszystko w pędzie, tylko że nawet jeżeli jest krótki termin, to żeby to wszystko działało jak we szwajcarskim zegarku. Wszystko punkt po punkcie, każdy element musi być na tyle dopracowany, żeby ta produkcja, żeby ta produkcja, czy próby, czy cokolwiek innego szło w swoim tempie, żeby każdy wiedział, co ma do zrobienia. To jest też bardzo istotne, co też tutaj zauważyłem właśnie na przykładzie tego klienta, że gdzieś to tutaj umknęło nam, tak? Że ta robota została odłożona i nikt tego nic z nim dalej nie zrobił. Dlatego z takich właśnie tematów staram się jak najwięcej wniosków wyciągać dla siebie, no i też się z wami tutaj tym dzielę. Także życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dbajcie o swoich klientów, dbajcie o siebie, o swoich pracowników, o swoją firmę i cóż, szczerze, szczerze rozmawiajmy ze sobą, bo szczerość i mówienie jak jest, to tutaj tak naprawdę jest klucz do sukcesu, żebyśmy razem wspólnie dali radę i żeśmy, żebyśmy razem wspólnie dobrze współpracowali. Ja zapraszam, jeżeli ktoś by chciał wykonać usługi u nas, czy haftu, czy do druku. Służę pomocą. Firma się cały czas rozwija, uczymy się na błędach, nawet jeżeli takie są. Także straciłem klienta, chyba na razie nie do końca. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Będę Was też informował, jak się coś tam fajnego rozwinie. No cóż, powodzenia. Na razie, ciao, hej.